Suma logarytm przy podstawie osiem z szesnastu plus jeden jest równa. Żeby obliczyć tą sumę, to myślę najłatwiej będzie na początku policzyć, ile jest równy sam ten logarytm przy podstawie osiem z szesnastu i jeżeli już będziemy wiedzieli, jaka to jest liczba, to po prostu do niej dodamy jeden i będziemy mieli wynik do naszego zadania. Zatem obliczmy na razie sam ten logarytm. Napiszmy sobie, że logarytm przy podstawie osiem z szesnastu to się równa nie wiadomo ile, czyli oznaczmy sobie to przez x. Teraz takie równanie logarytmiczne zamienimy sobie na postać wykładniczą, czyli po prostu pozbędziemy się logarytmu, korzystając z definicji logarytmu. Jeżeli wiemy, że logarytm przy jakiejś podstawie z jakiejś liczby równa się ileś, to ta podstawa podniesiona do tej potęgi ma dać nam liczbę logarytmowaną. Po prostu korzystamy z definicji logarytmu. Zatem zamieńmy sobie ten napis na postać osiem do potęgi x równa się szesnaście. No i teraz z tego równania wyliczymy, ile jest równe x. Żeby to zrobić, to musimy sobie zamienić obie te liczby na potęgę o tej samej podstawie. Widać, że zarówno ósemka, jak i szesnastka mają coś wspólnego z dwójką, zatem obie te liczby zamienimy na potęgi dwójki. osiem to jest inaczej dwa do potęgi trzeciej, oczywiście całość jeszcze mamy do potęgi x, równa się, a szesnaście to jest po prostu dwa do potęgi czwartej. Zatem po lewej stronie mamy dwa do potęgi trzeciej, jeszcze raz do potęgi x. W takiej sytuacji wykładniki mnożymy, czyli tu będziemy mieli dwa do potęgi trzy x równa się, a po prawej stronie mamy dwa do potęgi czwartej. Takie dwie potęgi będą oczywiście równe wtedy i tylko wtedy, gdy wykładniki będą takie same, bo podstawy już są identyczne. Zatem po prostu przechodzimy do porównywania wykładników. Napiszmy sobie, że trzy x musi być równe cztery, czyli x musi być równe cztery trzecie. No i tyle jest równy nasz logarytm. Logarytm przy podstawie osiem z szesnastu jest równy właśnie cztery trzecie. No i teraz, gdy to wiemy, to bez trudu obliczymy już tą sumę. Napiszmy sobie, że logarytm przy podstawie osiem z szesnastu plus jeden to się równa, korzystamy z tego, co przed chwilą wyliczyliśmy, że ten logarytm jest równy cztery trzecie, czyli piszemy cztery trzecie plus jeden. No i dodajemy te dwie liczby, możemy jeszcze sprowadzić je do wspólnego mianownika. cztery trzecie plus i zamiast jedynki napiszmy sobie trzy trzecie, to się równa cztery plus trzy to jest siedem, czyli ostatecznie otrzymujemy wynik siedem trzecich. Zatem prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź C.